Objawienia Woli Bożej Elżbieta Gas. Wszystko przed wami. Wszystko przed wami. Najgorszy scenariusz, jaki możecie sobie wyobrazić. Apogeum nieszczęść, chorób, głód, kataklizmy, wariactwa, ciemności wyżyją się do końca. To są skutki zwrotne waszych czynów. Ostateczne. I pomyśleć, że jeszcze wczoraj mieliście szansę wszystko sobie odczynić, bardzo złagodzić wszystko, zostać w nowym Królestwie i dążyć swoimi czystymi myślami, słowami i czynami do służenia Panu Stworzycielowi, tu, w najgęstszej materii. A po pozostawieniu gęsto materialnego ciała powrotu ducha do domu, do poziomu duchowego. A wy bez chcenia pracować ze sobą, tylko śmiejecie się i wyszydzacie. Wysyłacie do psychiatryka część Pana i jego uczniów, zamiast się zastanowić i logicznie pomyśleć. Natychmiast kierować się na drogę prawdy. Przestrzeganie praw Pana na ziemi jest waszym obowiązkiem, poza wyborem w tym przypadku. Wyborem dla was było pójść za Panem Jezusem Chrystusem lub nie. Każdy miał swoje pięć minut, jak został doprowadzony, co umożliwiło jemu stuprocentowe rozwijanie ducha i pozostanie w Nowym Królestwie oraz budowanie od podstaw Królestwa Czystości i Trójjedyności na ziemi. Innej drogi dla was brak, bo to droga w zatracenie całkowite. Każdy, kto dotarł na spotkanie z Panem Jezusem Chrystusem, miał się obudzić duchowo, bo rozumowo mógł się tylko zatracić, bez możliwości służalczo, jak w ślepej wierze w kościołach, służyć Panu Stworzycielowi. Można poprzez uczucia, intuicję i przekonanie do tego, co się czyni. Inaczej to powrót do starego. Każdy duch służący Panu Stworzycielowi musi być samodzielny, odczuwający, kierujący się intuicją i podpowiedziami z wnętrza swojego, z ducha. Konieczna jest inicjatywa i samodzielność, bo nawet bierne czekanie to już jest cofanie się, to upadek. Tu trzeba nauczyć się samodzielnie działać w czystości. Każdy miał szansę odczynienia w bezpośrednim kontakcie lub poprzez internet. Tak dziś popularny, ale wy, ludzie ziemscy, jesteście zawężeni do swoich problemów. Rozum to zły doradca, bo rozum jest bez możliwości zrozumienia uczuć. Uczucia są tak subtelną energią, iż rozum przyziemny zupełnie brak możliwości w żaden sposób pojąć, ponieważ uczuć bez możliwości dotknąć. Uczucia można przeżyć lub odczuć, a rozum, mózg pojmuje tylko to, co można namacalnie dotknąć lub zobaczyć ziemskim okiem. Dlatego rozumowcy ściągnęli wszystko do ziemi. A uczucia są formą energetyczną, która się potrafi unosić wysoko, co jest zupełnie mało zrozumiałe dla ludzi rozumu i rozwijających sobie mózg zwany umysłem. Trudno zrozumieć komuś, kto się trzyma kurczowo ziemi, majątków i pieniędzy, kogoś, kto się kieruje miłością duchową i unosi się wysoko w przestrzeń duchową. Bo rozumowcy chcą potwierdzenia ziemskiego. Dysponują tylko martwotą duchową i tym, co namacalne. Tutaj w wydarzeniach, na które wszyscy czekają, świadomi czy nie, mogą przeżyć ci, którzy będą się kierować uczuciem, a nie rozumem. Rozum zaprowadzi was prosto do głębokiego grobu, jak wasza wiara głęboka. Prawda w swej prostocie i czystości was oślepia, więc ubieracie ciemne okulary, ale prawda musi was obudzić choćby na chwilkę. A że bez chcenia jesteście dobrowolnie sami, to zostaniecie wstrząśnięci. I to bardzo mocno. Im bardziej jesteście ciemni, tym bardziej będziecie przytłaczani do ziemi. Ale to są wasze skutki zwrotne waszych działań, brak już odwrotu. Decyzję podjęliście i skoczyliście w przepaść.
Dzwońcie i proście wtedy, gdy podejmiecie decyzję o zmianie siebie, bo inaczej to strata czasu. Bez chcenia jesteście dziś słuchać, to jutro brak będzie już dla was czasu. Wasza szansa została przez was zaprzepaszczona. Musicie swoją karmę przeżyć na sobie. Teraz już czas na wydarzenia na ziemi. Wszystko to, co Pan Stworzyciel zapowiadał wam od dwóch tysięcy lat, tak jak sobie pościeliliście, tak się wyśpicie. Duch odejdzie z ciała, ale już bez świadomości siebie samego. Odejdzie jako zarodek, musi wrócić tam, skąd przyszedł, aby móc ponownie inkarnować na ziemię, ale już jako czysty duch, bez pamięci duchowej. Całą wiedzę ducha będzie budował na ziemi poprzez nowe duchowe doświadczenia. Wasze ciało ziemskie pójdzie w rozkład do ziemi. Wejdziecie w nowe ciało. Nowa świadomość pozwoli być duchowym na ziemi, zgodnie z planem Pana Stworzyciela.